Tak, słucham.
Ja widzę, że ten, że pan gra się zaczęła.
Lol.
Halo?
Pani Alinko, niech mi pani powie, czyli pani ma chyba aplikację ta, co redaguje PDF, prawda?
Co mam?
Edytuje PDF pani. Umie pani edytować, bardzo ładnie umie pani edytować PDF, to chyba, tak?
Ale co edytować?
No, pani Halinko, przecież wiem, że pani, pani Alinko, przepraszam, przecież nie wiem, że wiem, że pani nie robiła tych przelewów.
No to w takim razie proszę o zwrot pieniędzy, skoro pan tak uważa.
Mhm. Proszę pani, proszę wysłać prawidłowe, jeżeli pani wyśli prawidłowe potwierdzenia przelewów, oczywiście ja zwrócę pani pieniądze, ale
Ale ja wysłałam prawidłowe.
no proszę pani, jak to nie wysłała pani prawidłowe? Pani sprawdzi numer konta, odbiorca, nadawca, kto jest odbiorca, kto jest nadawca.
No nadawca. Ja.
Ja dzwoniłem przed chwilą do księgowego. Księgowy nie dostał ani grosza.
No to ja nie wiem dlaczego.
A ja wiem dlaczego, pani Alinko.
Dlaczego?
Bo pani bardzo dobrze umie edytować PDF-y.
Proszę pana, myśli pan, że ja mam czas na takie coś?
Ja myślę, że pani ma dużo czasu. Razem z mężem chyba.
No wie pan co, no tak troszkę pan trochę chyba tak, no nie wiem, o co panu teraz chodzi. W takim razie proszę mi odesłać moje pieniądze.
Proszę pani. Mhm. A tych pieniędzy, które pani nie wysłała?
Mogłam nie wysłać pieniądze, jak wysłałam pieniądze. Przecież rozmawiam z panem.
No dobrze.
To co miałam?
A może pani zrobić rzut ekranu w historii transakcji? Może pani zrobić?
Ale to historii transakcji i wszystkie dane ma pan tam widzieć jeszcze?
Nie, nie wszystkie dane, tylko że tych transakcji, które pani przed chwilą robiła, po 500 zł, dwie transakcje. Może pani zrobić rzut ekranu?
No ale ja nie mogę tylko i wyłącznie zrobić tych transakcji. Jak zrobię zrzut ekranu.
No może pani wyłączyć dwóch, może pani to zrobić. Nie umie pani zrobić? Ja pani powiem, jak to się robi.
Ale pan mi mówi na telefonie, na telefonie nie da się zrobić screena.
Nie, na telefonie, na komputerze. Albo zrobi pani zdjęcie na, nie wiem, na telefonie, wyśle pani na maila. No to nie ma żadnego problemu. Po prostu rzut ekranu tych transakcji, bo transakcji nie ma.
Ale pan uważa, że to jest teraz zachowanie z pana strony profesjonalne, żeby pan mi tutaj
Nie, to z pani strony jest nieprofesjonalne zachowanie.
kłamstwo zarzucał i żeby
Ja przecież widzę, co to jest za potwierdzenie.
pan słyszy w moim głosie, żebym ja żartowała? Bo chyba
A niech mi pani powie, a z jakiej jest pani miejscowości?
z Poznania.
Poznania?
O.
Proszę zaczekać.
Śmieszne po prostu.
Dobra. Może pani zrobić rzut ekranu tych transakcji, bo ja przed chwilą dzwoniłem do księgowego. Księgowy powiedział, że nie dostał tych przelewów.
No to proszę mnie połączyć z tym księgowym, proszę pana, proszę mnie połączyć z tym księgowym.
No,
Ja bym sobie z tym księgowym...
nie ma takiej możliwości, proszę pani.
No ale dlaczego? Skoro to jest osoba odpowiedzialna za moje środki, dlaczego ja nie mogę z nią porozmawiać?
To jest mój księgowy, który odpowiada za te pieniążki, rozumie pani? I ja tylko z nim się kontaktuję, klienci z nimi się nie kontaktują. Rozumie pani?
No to troszeczkę tak...
Kwota 500 zł, pani 500 PLN nawet napisała. No przecież w potwierdzeniu banku Alior nawet PLN waluty się nie pisze. Przelew Eliksir, data księgowania, no, dobrą chociażby pani pisała. Numer rejestracyjny pani wymyśliła z głowy chyba. Odbiorca w ogóle jedna osoba.
No bo wcześniej robiłam przelewy, to jest moja siostra Katarzyna.
Katarzyna Kryca. Okej, Katarzyna Kryca. Czyli pani nawet nie zmieniła nazwy odbiorcy w tym PDF-ie, tak? Co pani miała. No a dlaczego pani zmieniła nazwę odbiorcy? Numer konta pani pisała. Tak, bardzo się cieszę, że pani numer konta chociażby pisała, a nazwę odbiorcy dlaczego pani nie zmieniła w tym PDF-ie? Chociażby mogła pani zmienić, żeby to wyglądało ładniej.
Ale proszę pana, co ja miałam zmieniać w banku?
Nie w banku, a w PDF-ie.
Bo ja nie rozumiem, ja naprawdę, pan chyba uważa, że pan wszystkie rozumy, że pan wie wszystko, a pan tak naprawdę nie wie nic.
Edytować PDF każda osoba.
Bo w tym momencie to...
Tak naprawdę jem wszystko.
No nie, proszę pana, pan nie wie.
Ale bardzo dobrze, że ma pani adres, ale ciekawe, czy adres pani wymyśliła, czy faktycznie pani tam mieszka.
No widzi pan, ja przynajmniej jestem na tyle szczera, że podałam swój adres, a pan mi mówi, że pan w Warszawie jest. W jakiej Warszawie pan jest? Był pan na protestach?
Proszę pani, ja dzisiaj cały czas siedzę w biurze. Jestem w Warszawie, proszę pani.
Ale to nie mówię o dzisiaj. To dzisiaj nie miały miejsca protesty.
Nie byłem na protestach, ale po co? Dlaczego? Nie byłem na protestach. Ja to tym się nie interesuję, lepiej będę pracował niż na protesty chodzić.
Wie pan co?
Pani Alino, może tutaj wyjaśnimy tę sytuację.
Wie pan co ja panu powiem? Bo dostałam teraz wiadomość.
Jeżeli pani mi wyśle...
Dostałam teraz wiadomość od mojego kolegi.
Jaką?
Mój kolega napisał, żeby panu liścia.
Co napisał?
No. Edward, możesz się włączyć.
Co napisał? Nie.
Dzień dobry.
Co napisał?
Żeby panu
Panu nie
O, dzień
liścia.
pasuje.
dobry, dzień dobry.
Żeby panu liścia.
Sam, co tam?
Co panu nie pasuje w tych potwierdzeniach? Widział pan kiedyś potwierdzenie z Aliora?
No oczywiście widziałem. A pan popatrzy na te potwierdzenie przelewu.
Tak? No, słucham.
Niech pan sam popatrzy na te potwierdzenie przelewu. No, co dla pana jest nie tak?
Pan wbije na Google, pan wbije na Google, pan wbije na Google sobie potwierdzenie Alior Bank i pan porówna którykolwiek dokument.
Niech pan powie.
I pan powie.
I pieniądze mają wrócić na konto. Pieniądze mają wrócić na konto. Bo jak nie, to przyjdzie mój kolega i liścia.
Tak jak napisał.
Tak jak napisał. Bo powiem ci, że to jest świr. Nawet ja się go boję i on się nie w tańcu, nie?
To z piąchy lepiej.
Pracujesz w firmie, która zajmuje się oszustwami.
Nie puszczaj reklamy.
Uczestniczysz w przestępstwie. Pieniądze, które ludzie wpłacają, przepadają.
Późno.
Nawet jeśli o tym nie wiesz, grozi ci odpowiedzialność karna. Im szybciej przejrzysz na oczy, tym lepiej dla ciebie. Nakłaniasz ludzi do wpłaty pieniędzy, ponieważ dzwonisz na teren Unii Europejskiej. Podlegasz prawu unijnemu, nieważne skąd pochodzisz. Jeśli nadal nie wierzysz w to, co słyszysz, wejdź na niedlascamu.pl. Zobacz prawdę o swojej firmie.
Halo, jest pan jeszcze, czy pan uciekł jak koledzy?
Uciekł.
No.
Nie uciekł, wyciszył się.
Tutaj jeszcze
No jestem.
kolega napisał, że jest z Warszawy, to z chęcią przyjedzie p***nąć ci z liścia.
Bo pana słyszą teraz. Tylko nie mogą się odezwać.
I jest...
A może połączymy się na AnyDesku?
O, pewnie.
Dawaj kierownika.
Dawaj, Anydeska, co będziemy robić?
No.
Będziemy pliki pracować?
Dobra. Czeka pani.
Halo?
O!
Halo?
Kierownik.
Witam.
No, co tam?
O, dzień dobry.
Może ktoś jeden?
A z kim?
Jeden.
<laughs> A z kim chcesz porozmawiać?
Czy może ktoś jeden mówić?
A z kim chcesz pogadać?
A z kim chcesz porozmawiać?
<laughs> W obydwu od razu.
Z obydwu, a lotka tam prawidłowo?
Oby czterech.
Lotka prawidłowo?
O, tam jest trzech, no Pawlikowski, kto tam jeszcze jest?
Koleżanki.
No nie ma Pawlikowskiego, nie ma no wiem.
Znamy się.
Nie ma Pawlikowskiego.
Panna, suczka, dobrze wyszkolona. Dobrze.
To co, może na Anydyska wejdziemy?
No nie wiem, no chcecie NDSK?
A co, a przyjebać ci strąci?
Ty, a tu piszą, że jesteś won.
Napisali.
Może nowe pliczki potrzebujecie? Mamy nowe.
No jakieś rozmowy.
Ty, poczekaj, poczekaj, stójcie, stójcie, poczekajcie, poczekajcie. To jest laska, od której się zaczęło.
Ja nigdy nie biegnę.
Nie, nie, to było do kolegów. Wiesz, że od ciebie się to zaczęło? Po tym słowie pliczki. Dała się pani zrobić w bambuko w kamerze jeden. Z tego powodu, że wszystkie pliki, które miałaś na dysku, zostały skasowane. Generalnie proponuję się popłakać.
Co miałam? Nie rozumiem.
Wszystkie pliki są u nas, także dziękujemy bardzo.
Które pliczki? Panie Przemysławie, jakie pliki? O co panu chodzi? Może nowe pliczki potrzebujecie? Które pliczki? Panie Przemysławie, jakie pliki? O co panu chodzi? Może nowe pliczki potrzebujecie? Panie Przemysławie, pan nie wie nawet, o czym pan mówi. Tylko wszystko, co może pan robić, to może pan gadać.
Tak?
Tak.
Dobra. To skoro tak uważasz, to spoko. Spoko, spoko. Już.
Ale ma pan szacunek? Ja nie mówię do pana na ty i nie jesteśmy kolegami.
A skąd wiesz? A skąd wiesz? A skąd wiesz?
Jak ma pani na imię?
No właśnie, jak masz na imię? Może mnie mijasz w tramwaju.
Ja przedstawiłam się, przedstawiłam.
Tak. U ciebie jest ten koleś, co później zadzwonił do nas. On się przedstawił, że mamy zawołać Marcina z góry. Jest tam? Ten...
Marcina z góry?
Tak. Tak powiedział, żeby powiedzieć i wtedy wy będziecie wiedzieli.
Ojej. Mhm.
Tylko to było w zeszłym roku.
Mhm.
Halo?
Halo, chujany.
No cześć.
Cześć, jak tam u ciebie?
Dlaczego tak brzydko mówisz?
Dlaczego? Co dlaczego?
No nie wiem.
No, po prostu dostaliśmy zgłoszenie odnośnie szczeliny analowej.
Aha.
Jeszcze jest taka rzecz, że właśnie dostaliśmy zlecenie od pana sąsiada, że pan zrobił loda jemu psu i nawet nie mamy wiedzy, jak na to reagować, ale są odpowiedni ludzie, którzy tym się zajmą.
Aha. Dobra, a z jakiej... Dobra, to może zacznijmy. A z jakiej firmy rzekomo dzwonisz?
To cweltrade.com.
Marcina z góry, a kto to jest?
No właśnie, ja nie wiem, kto to jest, ale dzwoni co pewien czas.
Halo?
Tak, witam serdecznie. Z kolegą mogę porozmawiać ze swoim?
A, wiem, kto dzwoni. Tak, proszę pana, musi pan chwilę zaczekać. A z którym najbardziej by pan chciał?
No, z moim ulubionym. Pani im powie, oni wiedzą z kim.
Teraz mu się głos zmodulował delikatnie.
Ej, ten.
No to co, to wysyłajcie mi 100 zł, żeby mogłem przedstawiać wasze interesy. I wszystko z kanałami będzie good. A jak wyślicie nie 100 zł, a 1000, to jeszcze będą informacje. A jak wyślecie 10 tysięcy, to będzie jeszcze więcej.
Pesos kolumbijskich, jak to sam żeś powiedział.
A wyślesz nam jakieś pliki?
No tak, no przecież mówię, że mamy nowe pliki, może chcecie pobrać.
Podać ci numerek?
No.
No proszę, tak, proszę.
1740679193.
Mhm. A ci podać?
Cipo. No to dawaj.
Coś ci powiem ci.
Dawaj numerek.
To nagrywacie czy nie, jak jesteście bardzo miły?
Wszystko się nagrywa. Zawsze.
No to czemu nie wstawiacie tego?
A no,
Czemu co?
Czemu nie wstawiacie tego, jak rozmawiacie?
Ale to leci cały czas.
Bardzo, bardzo nieprzyjemna ta rozmowa jest, nie podoba mi się.
No ale tobie nie musi się podobać.
A na żywo jesteś.
Na żywo jesteś teraz.
no, na żywo.
Słuchacie parę osób.
Wyszkolona suczko, bo no co to jest?
Na czacie jest pytanie do ciebie. Spytaj ją o Global Maxis. Asset Group, te stare skamy sprzed 2 lat.
Group?
Znasz coś takiego?
No skąd mam wiedzieć? Nie, nie znam.
A tego lotka to prawidłowo czy nie?
To jest pana żona?
Tak.
Oczywiście.
Żona, córka, kochanka jednocześnie. Zależy w jaki dzień, bo różne scenariusze my też mamy.
A niech pan mi tak cicho powie, a lotka ona poprawnie załatwia? Normalnie?
Nie wiem, co to jest lotka.
Nie wie pan, co to jest? Tak.
Lotka to jest do badmintona.
Tak.
No ja panu... Tak, tak. A o co chodzi w ogóle?
Wyszkolona, no to musi prawidłowo.
No bo ty kiedyś w Odessie pracowałaś, nie?
Jako ta.
Gdzie?
W Odessie.
Dzika sportowa.
A kto tam mówi? Jeszcze kto z wami jest?
No ja.
Nie, no jeszcze tam był. No bo dwa głosy to poznaję. Jakiś nowy głos słyszę. Ktoś dołączył się do waszej ekipy?
Nie. Ze mną pewnie też już gadałaś.
Poczekaj, nie wiem, czy... Poczekaj, sorry, poczekaj, nie tu nacisnąłem.
Piszą, że jesteś tą k***ą z Kijowa.
Skąd?
Czwarta osoba też powinna być według mnie, bo ma zajęty.
Kijowa.
No a czemu wyłączacie nagranie w tym momencie, jak do mnie
Jestem.
Nie, nie wyłączamy nagrania, wcale się nie wyłącza nagrania.
tutaj...
Chciałabyś jakieś coś powiedzieć do tysięcy słuchaczy? Coś od siebie?
No, bardzo proszę.
No mów.
Obecnie do 4000.
4000 słuchaczy.
No, ale pewnie zanim się ten film wstawi, to będzie więcej.
Parę słów do słuchaczy, proszę i nagranie.
To się wychwalacie, czy co?
Nie, po prostu wasz koniec jest już bardzo
No.
No tak nie, czy tak?
bliski.
No, czy chciałabyś po prostu powiedzieć coś tym osobom, które to oglądają, które oszukałaś, bo też na pewno takie osoby to oglądają.
I tak i nie.
Chcesz im coś powiedzieć? Dumna z siebie jesteś?
Mówisz tam tych waszym obserwatorom.
A skoro nie oszukujesz, to czym się zajmujesz, powiedz?
Nie. Siedzę tu z wami i rozmawiam.
No dobrze, ale to teraz.
W wolnych chwilach, a w wolnych chwilach poprawnie zalotka, tak?
A jakbyś... Poczekaj.
A może ktoś jeden mówić, bo takie zakłócenie są, że ja w ogóle nie rozumiem, kogo mam słuchać.
Jakby... No to mówię właśnie tylko. A jakbyś z nami nie rozmawiała, to co byś robiła z innymi klientami?
No nie wiem, może poszłabym na spacer.
No nie oszukiwała. Na spacer z klientami byś poszła. A w jaki sposób, jak znajdujesz się z 1000 kilometrów od nas?
No,
Powiedz mi.
chodzi się na spacer tak nogami.
Nogami. Mhm.
No jak?
A z jakiego numeru dzwonisz? Można na ten numer
A ja też kojarzę ją, no.
dzwonić?
Co kto skojarzył? Boże, niech ktoś jeden mówi.
To ja mówię.
No to mów.
Ja z nią chętnie przejdę się na spacer, założę jej obrożę i smycz i chętnie z nią pochodzę. Ale jeszcze kaganiec.
What the fuck?
No tak masz, takie są tutaj sugestie. Kaganiec obowiązkowo dla ciebie.
No to jest ktoś po prostu ulubieńcem jakiegoś, nie wiem, zboczeństwa? No to czyjś ból, to czyjś ból po prostu.
Zboczeństwa, tak, zboczeństwa.
Kogo kto, co boli, ten o tym i mówi.
Nie, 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 to raczej tak bardziej, wiesz co, takie, jakby to powiedzieć, sposób na upodlenie kogoś takiego jak ty, bo nie nazwę kogoś takiego jak ty człowiekiem.
No się nie udało, bardzo mi przykro, się nie udało.
A jak setki tysięcy złotych albo dolarów wypalasz, to to nie jest ból? To jest kurwa chwała dla ciebie, co tam potem masz ten, na tablicy, tam jesteś w call center. Które miałeś najlepsze miejsce w miesiącu?
Czy ja chcę być number one? Ale ja całe życie jestem number one. Nie ma jednej opcji, żeby byłam druga.
Ja.
No.
Chyba na wsi tam u ciebie.
<laughs>
Jaki twój rekord jest?
Jakie miejsce w miesiącu? Co może być? Jakie może być miejsce w miesiącu najlepsze? Może być dzień lepszy w miesiącu.
No, czy byłaś pracownicą miesiąca? Byłaś pracownicą miesiąca, czy nie jeszcze?
Pracownicą miesiąca?
No.
Haha.
Ile najwięcej wyciągłaś od jednego klienta? No pochwal się, nie?
Skąd?
Ile najwięcej klient z tobą zainwestował?
Ja mogę wyciągnąć, kiedy pójdę na zakupy i kupię sobie dobrą torebkę, to wtedy wyciągam kasę z torebki.
Mhm.
Aha, to ona już tam jest, kupujesz torebki z kasą. Dobra.
Nie rozumiem, o czym gadacie? No, naprawdę.
A powiedz mi, co ty masz taki akcent ukraiński? Skąd ty jesteś?
A ty masz akcent estoński, skąd ty jesteś?
Jaki ja mam?
Jaki?
Estoński.
Jestem.
Estoński.
A skąd wiesz, to umiesz mówić po estońsku?
Nie, słyszę. Mam do czynienia z ludźmi z Estonii.
Tak, jak opowiadasz swoją historię, to mówisz, że z Estonii jesteś, nie?
Estoński.
A powiedz mi, pamiętasz, to był 3 sierpień 2022, jak ci wywaliliśmy z Pawlikowskim pliki, tobie jako pierwszej. To było około 15, a 17, 18 zadzwonił do nas z awanturą koleś. My go nazywamy szefu. I on później dzwonił co pewien czas, ostatnio dzwonił z półtora miesiąca temu. Powiedz mi, jak się ten koleś nazywał, żebym wiedział, jak go nazwać. Halo?
No.
Zamarła.
Za bardzo skomplikowanych słów użyłeś, wiesz, i teraz mieli po prostu w tej głowie.
I Google Translator musi przemielić.
O kurwa, nocny pojebała, spierdajcie, debile jebane, dawajcie, kurwa.
Jestem bardzo szczęśliwy, że usłyszałem pana głos. Bardzo mi jest miło.
Mnie też bardzo miło.
No, to pozdrawiam.
Jak ja się wtedy zdziwiłem, jak żeś zadzwonił. O jasny gwint, już myślałem, że nigdy w życiu nie usłyszę.
Kiedy?
No tam, nie wiem, z miesiąc temu.
Aha. No tak. <laughs> Nie.
Już myślałem, że słuch o tobie zaginął. Że cię policja przymknęła czy coś. <laughs>
Aha, no. <laughs> No ten, ja...
To, bo wiesz, bo jakby cię przymykali, to chociaż napisz do nas maila, żebyśmy wiedzieli, gdzie, o Jezu, paczki wysyłać, nie?
No. A będziecie wysyłać?
No będziemy wysyłać, no do takiego starego znajomego to oczywiście, że będziemy wysyłać, no.
Serio? Ale tak poważnie? Jakieś normalne czy jakieś niezrozumiałe?
Nie no, poważnie, poważnie. Ja bym ci wysłał, co najmniej jedną, to bym ci wysłał. Nie, poważnie, jakąś paczkę.
No dobra. Mam nadzieję, że nigdy o tym nie napiszę, no ale jak coś, jak coś, no to będę starał się. Ja przekażę przez swoich kolegów, żebym skontaktowali się i dali.
<laughs> Dobra, dobra. O Boże.
<laughs> To pozdrawiam. Do usłyszenia.
No, do usłyszenia.